Okej, moi mili, zaczynamy przegląd wydawnictw, jak się prezentują ich stoiska. Zaczynam od centrali. Jestem już po rozmowie tutaj z panami, którzy prowadzą to stoisko. Przejdziemy, zobaczymy, jak wygląda to stoisko i oczywiście będziemy później szli dalej, zobaczymy pozostałe. Także wchodzimy sobie, centrala. Tutaj też mamy komiksy, mamy możliwość wejścia do środka. Takie fajne koszulki. Także tak to się prezentuje. Przepraszam. Tak to się prezentuje. Wydawnictwo Centrala. Ja idę jeszcze chwilkę, porozmawiam i widzimy się na kolejnym stoisku, które będzie prawdopodobnie Planeta Komiksów. Do zobaczenia. Kolejne wydawnictwo Planeta Komiksów i Taurus jest bardzo oblegane, ale myślę, że uda mi się jakoś chwilę podejść i zobaczyć, co też mają do zaoferowania.
Można takie sprycjany, które jest, to jest taki Asteriux trochę, Sprycjan i Fantazjusz, więc jak lubimy takie coś, to Sprycjan i Fantazjusz. O, to jest na przykład
Nakład wyczerpany będzie w wrzesień, październik.
komiks Młodej Polskiej Armii Ludowej.
No tak, bo wchodzi trzeci sezon serialu, to wszystkie wracają jakby do sprzedaży.
Dobrze wiedzieć, dzięki.
To są krótkie historie. Takie w klimacie
Ale to fajnie sprzedajesz ten nocny Wiedźmin. Mam taką ochotę, żeby powieści frontowe się sprzedawały.
ponure, które się raczej kończące.
Ja zrobię ten pozostały.
Przed nami kolejne wydawnictwo Sonia Draga, czyli generalnie ci ludzie, którzy tutaj odpowiadają za te wszystkie komiksy od Non-Stop Comics, prawda? Także wejdziemy sobie, podejdziemy bliżej, zobaczymy, co mają wewnątrz, jakie pozycje. Włącznie z komiksy są tutaj wymieszane z książeczkami. Akurat udało mi się dostać do recenzji najnowszy tom Deadly Class. Także wcześniejszy mam, oczywiście będę chciał zrobić tego recenzję jako całości. Także tutaj jeszcze obok jest wydawnictwo Debit, ale oni się głównie skupiają, tak jak widzę, na książkach, książki też dla młodszych widzów.
Także tyle, moi mili. Idziemy dalej, zobaczymy, co się ciekawego nam wydarzy. Moi mili, troszeczkę problemy techniczne, ale udało mi się. Pan Lukas wykonał piękny rysunek z podpisem dla mnie na komiksu Człowiek. A tutaj teraz podejdziemy, nagramy stoisko timof Comics, jak się ono mniej więcej prezentuje. Podejdziemy, akurat pan Lukas jeszcze tutaj jest, wykonuje kolejny artwork.
To słuchajcie, to się dzwonimy jak ten. O, Mirek jest.
Przepraszam, że jakość tego wszystkiego jest taka, jaka jest, ale są ograniczenia, jest bardzo dużo ludzi i staram się chociaż po części wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Także tak wygląda timof. Ja jeszcze sobie później przyjdę, porozmawiam z nimi, a tymczasem idziemy do następnego stoiska. Dobrze, moi mili, teraz nagramy sobie stoisko z Timofa. Jestem już z szefem, tak, odpowiedzialnym za wydawnictwo po rozmowie. Ustaliłem pewne szczegóły. Oczywiście dalsza współpraca będzie układała się, myślę, że dobrze. Także podejdźmy, zobaczymy mniej więcej, co oni prezentują. Pomachajcie, panowie, dzięki bardzo. <laughs> Także jest ok. Tak to się prezentuje. Obok oczywiście jest timof, który już wcześniej widzieliście. Także tutaj nie będę, że tak powiem, brnął w to dalej, a idziemy teraz, zobaczymy, jak się prezentuje wydawnictwo i stoisko Scream. Jesteśmy przy wydawnictwie Scream Comics. Wiem, że może to trochę mylić, gdyż tu jest napisane wydawnictwo Kurc, ale akurat tak wyszło, jak wyszło, tak? Oni tutaj charakteryzują się tym, że głównie skupiają się na kolekcjonerkach. Też z szefem od Screama już porozmawiałem. Dostałem ciekawą pozycję do recenzji, którą będę chciał Wam zaprezentować. Także myślę, że będziemy mogli dalej kontynuować wspólną pracę. Także tyle. Idziemy na kolejne stoisko. Widzimy się niebawem. Przed nami stoisko Egmontu. Wejdziemy do środka, zobaczymy, co też takiego mają tutaj do zaprezentowania.
Tam jest. Nie umiem panu odpowiedzieć.
Dzisiaj niestety Egmont nas nie zaszczycił osobiście. Inne osoby odpowiadają za promocję komiksów. No nic, może uda się następnym razem. Także tyle, jeśli chodzi o przegląd stoisk. Idziemy dalej.